Cześć, z tej strony Gosia.
I Damian.
Chcielibyśmy Was zaprosić do naszego nowego projektu, który nazywa się Miłość od pierwszego ćwiczenia. Projekt ten skierowany jest dla par, szczególnie tych, które planują przeżyć swój najważniejszy dzień w życiu.
Mamy dla Was do wyboru trzy opcje. Treningi indywidualne w naszym klubie
Treningi online, kiedy ćwiczymy wspólnie w domu.
lub możecie skorzystać z planu treningowego na miesiąc z dołączonymi filmami pełnych treningów z opisem techniki wykonywania ćwiczeń.
Nie czekaj do ostatniej chwili, formy nie zrobimy w dwa tygodnie.
Daj sobie miesiąc na wdrożenie, aby zdrowo i skutecznie zmienić swoje ciało oraz nawyki.
Dzięki czemu możecie stać się lepszą wersją siebie, wchodząc na nową wspólną drogę życia jako mąż i żona.
A efekty zostaną z Wami na dłużej.
Zaczynamy!
Zaczynamy!